Może hejter to jest właśnie taki dystyngowany, internetowy krytyk popkulturowy, który jest takim, wiecie, gościem, mecenasem sztuki, który studiował hejteroznawstwo i ubliżanie. Skończył te studia i siada sobie w swoim pikowanym, skórzanym, wiecie, fotelu z apaszunią i przystępuje do ubliżania.
Nie wiem czemu, ale nie lubię pana. <laughs> Uwaga, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
No, no.
Kolejny hejt. Weź się, człowieku, za prawdziwą robotę, to przestaniesz pajacować przed tą kamerą. Tyle w temacie.
To ja nawet to pamiętam.
Mhm.
Mhm.
Jak był mały, to był tak brzydki, że karmili go z procy, a jak po wywiadówce miał dostać za złe oceny, to wynajmowali osiłków z bramy.
To na pewno ja. Rafał? Rafał?
O!
Uwaga, kolejne. Kreuje się na króla sucharów.
Uuu, ja też
O, to nie wiem jak to czytać.
Ciekawe, czy się dzielisz hajsem z potrzebującymi, jebać twoją czapkę. Czekam, aż założy firmę blachodachówek.
To na pewno ja, bo ja reklamowałem blachodachówki.
Reklamować blachodachówki?
Cały czas to robię.
Za chwilę wylezie mi pan z lodówki, więc poproszę fotkę jakiegoś miłego stolca.
Miły stolec.
To jest ten z początku, to jest dystyngowany, to jest, że zasiada
Miły stolec.
Tak, tak.
i...
Ja pierdolę! Gdzie masz brwi? W szufladzie?
Ja, to ja na bank, to ja, bo ja z brwiami to ja.
Ty, to on.
No.
Dobra, uwaga, następny.
Tak.
Jezu.
Wolałem cię oglądać, jak byłeś gruby i biedny. Teraz trochę ciężej się
To ja!
To ja,
człowiekowi śmieje.
To ja! Nie, nie, to ja.
nie, to ja. O, to...
Przeszliśmy tę samą historię.
Nie ma większego atencjusza w Polsce niż facet porażka. Nawet ciężko stwierdzić, czy to facet, czy cholera wie kto.
O.
Uuu, mocne, że...
<laughs> Cholera wie kto, to mi się podoba.
Cholera wie, kto to jest.
Uwaga.
No.
Od niego aż bije tania lancerka, zarozumiałość i cwaniactwo.
No to ja, wiadomo, to ja.
Myśli, że jest wielką gwiazdą.
Tak.
Skromność to cecha tak rzadka, że stała się królewską.
To może być też o mnie.
Uwaga, następny jest taki z emocją, taką naprawdę to się przejął tym.
No. Tak.
Pusta bańka to właśnie ty, mały człowieczku bez moralnego kręgosłupa.
Brzmi jak zaklęcie z Harry'ego Pottera, coś takiego, nie?
Tak.
Chujek homofob z ciebie. I co? Dumny z tego jesteś? Myślisz, że powielanie stereotypów jest dowcipne? Nawet jeśli robisz go pod tą całą cebulą publiczkę, to i tak potwierdza, jakim kmiotem i prostakiem
A może ty?
Ja, no
jesteś.
Może ty?
to jest ja. Na 100%.
Ale masz w stand-upach jakieś takie?
Ja, to
Brawo! Nie! Odjebało gwieździe na maksa.
To na bank ja.
O.
Czekamy na taniec z gwiazdami i Dzień Dobry TVN.
To ty.
No.
To ty.
Chyba że to było kiedyś napisane, no i...
Nie, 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 to na pewno Rafał.
Uwaga, najważniejsze, najważniejsze. Nie żeby coś, ale na ostatnim foto wyglądasz, jakby na obręczy kepsa powiesili i to przynajmniej podwójnego.
Kepsa?
Chodzi o kebaba, jedzenie dla biednych ludzi.
To.
Pacześ Show. Zobacz na platformie WOW.